Cześć! Znajdujemy się na Wielkim Pikniku Rzemiosła w Górze Kalwarii. Jako partner cechu Wiecha świętujemy razem z dekarzami, blacharzami i cieślami. Jaka atmosfera tu panuje? Zobaczcie sami.
Blachotrapez zaczął współpracę z cechem. Chcieliśmy powiedzieć parę słów na ten temat, bo uważamy, że dla dekarzy, dla, dla rzemieślników praca, współpraca z cechem jest bardzo ważna. Mogą się dekarze różnych y, dziedzin spotykać razem. Mogą sobie przekazać nowości, jakieś swoje informacje. Można zobaczyć też y, stoiska, można zobaczyć nowe narzędzia. Y, Można zobaczyć, że konstrukcje teraz już można kupić już gotowe, z szablonów powycinane. Czyli warto, żeby dekarze współpracowali ze sobą, bo jak to ktoś powiedział, w kupie siła.
Jesteśmy na Wielkim Pikniku Rzemiosła organizowanym przez Ogólnopolski Cech Dekarzy, Blacharzy i Cieśli. Patronem rzemiosła na pikniku jest Blachotrapez. Blachotrapez jest też pierwszym członkiem wspierającym cechu.
Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić naszą blachę Thunder w nietypowym kolorze amber, która bardzo dobrze, można powiedzieć, nadaje się do montażu wolego oka. Jakie są zalety takiej blachy? Przez to, że jest to blacha taka strukturalna, obsypana kamyczkiem, czyli oklejona żywicą, obsypana kruszywem skalnym, wybacza wszystkie nierówności, bardzo fajnie się dopasowuje do konstrukcji na dachu. Idealnie leży na takich łukowatych powierzchniach. Dlatego przy takich konstrukcjach, jak są właśnie wole oka, takie półokrągłe lukarny, takie blachy, jak, jak ta nasza blacha z posypką, są jedne z najlepszych do montażu na takich pokryciach. Dlatego polecamy to dekarzom, uczymy, jak robić takie, takie konstrukcje, jak robić szkolenia, uczymy, jak zrobić taką konstrukcję, tak jak tutaj widać na rurkach wodnych, że jest dużo szybciej, dużo prościej. I jeżeli dekarze się przekonają do takiego pokrycia, no to wtedy wiedzą, że warto zamówić taką blachę i coraz więcej dachów jest montowanych w, tych, w ten sposób.